Zmierzamy właśnie do pewnego bardzo ciekawego miejsca. Jest to spory kompleks rekreacyjny.
Ty, jak ładnie to wygląda, Jezu, pięknie.
Karczma tu była. To musiało być tu całkiem przytulnie kiedyś. To jakiś tu dyplom w ogóle jest i puchar.
To jest mnóstwo tego.
O, fucking. Jaka tu jest piękna sala.
To są kartony, słuchajcie, z pomocy dla Ukrainy.
To jest cała paleta dżemów.
Na granicy takie identyfikatory dawali właśnie. Cena za pokój za dobę 560 zł. Czy to był luksusowy hotel? Tu jest fajnie, zobaczcie.
Mhm.
Takiego cudu się nie spodziewałem, że aż tyle tutaj elementów zachowanych.
O, tu jaki fajny pokoik. Nawet z łóżkiem dla dziecka.
To wygląda tutaj, słuchajcie, w tych pokojach, jakby oni się ewakuowali, można by powiedzieć, uciekali stąd.
Miejsce z ogromnym potencjałem, fajny pomysł. Mogłoby się wydawać, że strzał w dziesiątkę interes. Co poszło nie tak?
Co poszło nie tak, dosłownie. Żebyśmy za jakiś czas się nie dowiedzieli, że to pójdzie z dymem, nie?
Myślisz?